Czy kartkówka może być karą?
Tutaj właśnie chciałabym na to zwrócić uwagę, bo często jest w tym zakresie popełniany błąd. Często nauczyciele łączą ocenę zachowania z ocenami osiągnięć edukacyjnych, a przecież to są dwie zupełnie różne rzeczy. Prawo zakazuje w ogóle łączenia tych ocen. Według prawa celem kartkówki jest sprawdzenie wiedzy merytorycznej ucznia i wskazanie mu, nad czym jeszcze musi popracować. Nie ma w naszej ustawie oświatowej takiej wzmianki, że tą karą może być kartkówka, więc to na pewno jest pewnego rodzaju nadinterpretacja nauczycieli. Kolejną kwestią jest to, że nauczyciele często robią karne kartkówki, aby cała klasa dostała złą ocenę. Według prawa w żadnym wypadku nie ma takiej odpowiedzialności zbiorowej. W ustawie o prawie oświatowym uczniowie są przecież oceniani indywidualnie. Indywidualnie to znaczy za swoje własne osiągnięcia edukacyjne, a nie za zachowanie kolegi z klasy. Naturalnie, że za występki można ocenić zachowanie ucznia, ale nie może dostać za to jedynki na przykład z matematyki. No to już jest naprawdę kuriozum. Zachowanie nie jest tożsame z wiedzą ucznia z danego przedmiotu i myślę, że to naprawdę warto wiedzieć.